Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj wybieramy się do tak zwanych Włoch. Włoch, ale z osiedla. Nie wiem, czy kojarzycie taką pizzerię jak Da Grasso. Kiedyś była bardzo popularna, teraz mam wrażenie, że troszeczkę mniej, ale to nic nie szkodzi, żeby sprawdzić w serii Wszystko z. I dzisiaj idziemy do Da Grasso, żeby sprawdzić przede wszystkim, jak ta pizza smakuje. Czy warto, czy nie warto ją kupować i za ile. No to dzisiaj się wszystko przekonamy. Zaczynamy. Sieć Da Grasso, to myślę, że większość z Was chyba się domyśla, a mianowicie to, że jest to polska sieć pizzerii, założona w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Mam wrażenie, że delikatnie w regresie. Kiedyś Da Grasso uchodziło trochę za konkurencję, nie wiem czy nie przesadzę, Pizza Hut, Telepizzy. Obecnie chyba tak trochę... Ale zobaczymy, może to będzie oznaczało, że jakość się podnosi. Dobra, oczekuję i będziemy jedli. O, dzień dobry, tak, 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 tak.
Pan zamawiał? Boże, dresi.
<laughs> Może ktoś jeszcze... O Jezus. Leci w chu. Nie, nie leci. Może tak będziemy nagrywać, co? Zobacz. To pierwsza pozycja, moi drodzy. Startujemy od dania, no, pierwszego, ewidentnie. Boże, zawsze te zupy mnie najbardziej stresują, bo mam wrażenie, że może się wylać. Mogę tak? Bez przesady. Moi drodzy, w o-, na osiedlu możemy zrobić to inaczej. Dobrze, więc mamy tę zupkę. Zupka bardzo intensywnie pachnie. Niesamowicie przyprawy, które kładą na pizzy, ewidentnie też wędrują tutaj. Bazylia. Ua. Dobra, no to co? Zobaczymy sobie tak. Poczujmy się trochę jak taki włoski osiedlowy gigolo. Ale słodka. Nie no, muszę wam pokazać sam środek, więc będę starał się zamieszać. Pomożesz mi odpakować? I tak ta zupa, moi drodzy, wygląda. Zobaczcie sobie sami. Bardzo dużo jest tutaj przypraw, bo nawet je widać tutaj jak mieszam. I co ciekawe, są też fragmenty sera. Ogólnie super, super słodka jest ta zupa. Nigdy takiej pomidorowej słodkiej chyba jeszcze nie jadłem. Albo zostało tutaj dodane trochę cukru. I tak też podejrzewam, niż sama słodycz z pomidorów. Aczkolwiek nie jest zła. Mocny krem, dużo tych pomidorów. No to ja stawiam, że taka zupa kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt.
No prawie, piętnaście pięćdziesiąt.
piętnaście pięćdziesiąt za zupę. Porcja nawet nie mała, w dzisiejszych czasach co jest tanie? Nic. I tego się musimy trzymać. Dobra, no to mamy pierwszą zupę z głowy. W każdej jednej postaram się mówić od zera do dziesięciu. Myślę, że jak pięć wystartowała, to pięć bym ją dał. Nie zaskoczyła, ale też nie zawiodła.
Co to jest? O! Frytki. Ale ładnie pachną. I tak wygląda jedna fryteczka. Zobaczcie, taki bardziej kartofelek, jakby to inne sieci ponazywały, grubszy, stekowy.
Dokładnie.
Na świeżym oleju. Nie przeciekł. Jak na mrożoniaki. Nie przepadam, jak dobrze wiecie, ale takie meczowe. Na festynie. Kurna. Wpadł.
Patrz tam?
Wpadł. I tak widzicie, tyle tych frytek, no my zjedliśmy może z cztery pięć, także na porcję przypada, nie wiem ile to jest, sto pięćdziesiąt gramów, tak bym stawiał. No jak na mrożone, serio nawet, nawet niezłe. Startowały od pięciu, to dałbym takie sześć i pół. dziewięć pięćdziesiąt.
Pięknie. Jak widziałeś po mojej minie.
Wiedziałem, że tak, że, że już tak kurwa prawie ci dam ten punkt. <laughs> Burger? No tak, moja dieta. Kebab, pizza, w, y, spaghetti. Nie kumam tych kurna restauracji, o co im chodzi, dlaczego oni dają burgery? Y, to taka typowa osiedlówa. Chyba że to mnie zaskoczy czymś innym, ale wątpię. Moi drodzy, kolejna pozycja, tym razem y, burgeru, burgerowo jedziemy. Nie wiem, czy widzicie go, ale kotlet, czerwona cebula, pomidor, sos i bułka. Bułka taka trochę, ja wam pokażę jeszcze. O, taka trochę w starym stylu. Kurczę pieczone, pachnie to jakby to było takie naprawdę z, z każdej jednej tej burgerowni. Nie odróżniam ich zbytnio, ale zobaczymy w smaku.
A dawaj tak nieszczerze teraz.
Tak nieszczerze.
Tak nieszczerze.
Najlepszy burger w moim życiu. Niesamowite mięso. Nigdy takiego w swoim życiu nie jadłem. Bułka w ogóle też jakoś taka...
Szczerze?
A teraz szczerze? Może być. <laughs> To, co najistotniejsze, to to, że wcale, szczerze wam powiem, nie różni się on od takich burgerów, kurcze pieczone z pobliskich burgerowni. Tych, które nie są oczywiście topem. Widzicie, jak on wygląda w środku, to mięso. Stopień wysmażenia pewnie nie był przez ciebie, no tak myślałem, ale nic nie szkodzi, bo ja akurat taki lubię, taki medium, coś rare. Sosy najprostsze, to jest po prostu ketchup i majonez, plus oczywiście też musztarda.
No, dawaj cenę.
No zwyczajny burger, no.
Cena?
Cena dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia osiem i trzydzieści groszy.
Myślę, że to sześć i pół to jest też dobra ocena w przypadku jego. Na razie da Grasso coś trochę nawet lepiej niż człowiek w głowie myślał. To zawsze im plus. Dobra, yy, z pizzerii burger nawet niezły.
Ja cię sunę. Znowu jakaś pozycja taka, która dziwnie, ja nie wiem, że to, to są takie po prostu osiedlo... No nie mów, że to jest kebab, bo się chyba wywalę z butów. Tak wygląda to coś. Najprawdopodobniej kebab lub wrap, tak to się będzie pewnie nazywało, nadzienie mięsno-warzywne. No zobaczmy. Kurczę, ale tutaj trochę większe moje obawy. Bardzo rozmoknięta konstrukcja. Takie strasznie budżetowe. Tak jakbyście nie wiedzieli, co zrobić z mm, tymi wszystkimi rzeczami, które wam zostają, czyli skrawki pomidora. No tutaj ewidentnie jest to dupka tego pomidora i ten plaster tego ogórka. I te stripsy z kurczaka, nawet takie chyba kupne, bo widać, że on jest z tą panierką. Ja nawet znam tę firmę. Zaczyna się na K, kończy na L. Mm, no czekajcie, jeszcze jeden, bo tak... Mm. Ta mozzarella w środku, zobaczcie, że też po prostu ktoś położył. No tutaj to jest taki miszmasz. Dobra, walnimy wszystko to, co mamy, to co gdzieś tam mówi się, że ładnie może ze sobą grać, czyli mięso, ser, jakieś tam warzywa, zalejemy sosem i nara. Nie, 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 nie. Tutaj to jest, jak dla mnie, pozycja bardzo słaba. Takie, no od pięciu startowaliśmy, no to takie dwa, dwa i pół, może. Nie, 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 to nie. A cena tu jest jaka?
O, już.
No tutaj podejrzewam, że jeżeli tamten kosztował dwadzieścia osiem, to to będzie gdzieś stało z dwadzieścia cztery.
Pięknie, dzisiaj ty bardzo mi się podobasz.
No widzisz, no.
dwadzieścia.
Mordo, jesteś?
Jesteś, mordo. No dobra, to idźmy dalej.
I takie skrzydełka z kurczaka z Da Grasso podane w liczbie sztuk chyba pięć. Zobaczcie sobie sami, mocno upieczone. Widać, że duża temperatura na nie oddziaływała i ta panierka jest taka, no, spieczeniak e, konkretny, ale może nawet nieźle to smakować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ojejej, osiem. No dobra, no to co? No to trzeba takiego jednego za- załadować i zobaczyć. Jeszcze jedno ujęcie dla Was. O, i tak ten jeden wygląda. Widzicie sami, że jest naprawdę bardzo mocno upieczony i panierka to w zasadzie jest taka, mm, ciężko to nazwać panierką, to bardziej taką jakby spieczona skóra, dokładnie.
Spieczona skóra.
Ciężko to tak powiem Wam określić, bo z jednej strony możemy coś takiego w domu zrobić w trymiga, ale żeby coś takiego zamawiać w restauracji, no to nie wiem, ja bym na pewno idąc do pizzerii, no nie zamówił kurcze pieczone skrzydełek z kurczaka. Tym bardziej, że one są zrobione w najprostszy z możliwych sposobów, czyli po prostu czerwona papryka, troszeczkę ostrej papryki i tyle. I wrzucone do pieca. Nie ma tutaj zbytniej filozofii, także tutaj nie będziemy się rozkoszowali żadnym smakiem. One jeszcze w ujęciu naprawdę źle nie wyglądają, bo są takie ładnie, kolorystycznie spieczone. To nam też daje pewną gwarancję tego, że może być w miarę smaczne, kiedy coś tak wygląda, no bo on jeszcze wczoraj biegał, on nawet ładnie naprawdę wygląda, ale No takie zwykłe, no.
On jeszcze wczoraj biegał.
siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt.
Nie, no to nie. Absolutnie. No nie wiem, no, no ja już zapomniałem, że je jadłem. O, to jest chyba dobre określenie. No zwykłe, najzwyklejsze. Troszeczkę gdzieś tam pikantność tutaj się prze, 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 przewija, ale no nie, nie, nie. Amerykanie nie byliby z tego zadowoleni. Takie trzy i pół na dziesięć. Tyle byśmy dali. No i teraz mamy hita, czyli moi drodzy spaghetti alla, bo to bardzo istotne, carbonara. Kawałki boczku, makaron, sos śmietanowy i to wszystko oczywiście w wielkiej aluminiowej teczuszce. Pachnie nawet nieźle, dosyć słodko. Muszę sobie tutaj na stolik położyć, żeby teraz odpakować oczywiście sztućce. Sztućce dla tych, którzy kochają ekologię, to są to sztućce drewniane. O. No tutaj oprócz tego boczku ktoś powiem wam, że dolał jeszcze y, oliwy czy oleju. Ja nie mówię, nie lubię jakiegoś super al dente, ale no tak rozgotowany makaron, on po prostu też słabo smakuje. Jest to gigantycznie tłuste. Ten tłuszcz aż się wylewa z każdej jednej i tej śmietany tutaj jest po prostu zbyt dużo. Nie wiem, czy to dokładnie widać, ale no nie jest smaczne. Moi drodzy, to naprawdę taka pozycja lekko podła. I mówię wam szczerze, że tutaj dodane wszystkie składniki też i smak budowany na olbrzymiej ilości tłuszczu, tylko na tym. Nie ma tutaj absolutnie nic z gatunku tego, żeby kuchnia się postarała. Jest to pozycja najgorsza z, z tych, które dzisiaj były.
Serio?
No nie, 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 to nie jest.
To jeszcze dorzućmy cenę.
No to będzie gdzieś koło trzech dych pewnie, nie?
Brawo! dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt.
No to jeżeli za coś takiego, moi drodzy, mamy zapłacić trzydzieści złotych, to daję wam gwarancję, że obniżyłbym tę cenę o pięć siedem złotych i znalazłbym coś smacznego, o wiele zdrowszego i no, no nie takiego, no nie takiego, bo to jest naprawdę zdzierstwo, jeżeli ktoś za tyle ma, trzydzieści złotych ma zapłacić za coś takiego. No to pizza, czyli nasz gwóźdź programu. Moi drodzy, to jest pizza numer jeden. Podejrzewam, że to jest margherita. Ser, sos, ciasto. I zaraz zobaczymy, jak to smakuje w wersji dosyć mini, nieduża, mała.
Mała.
No dobrze, pizzunia. Co my tu mamy? Pizza margherita, no, no, no. Czekajcie, bo już chciałem ją zapakować tak. O! Tak wygląda. Też widać, że mocno spieczona. Jakoś da Grasso chyba lubi te takie mocno pieczone kwestie.
No, no totalnie zwyczajna. W dzisiejszych czasach mamy y, takie pole do tego, żeby zjeść coś smacznego. I jeżeli na przykład ta pizza, bo ja wiem, ile w lokalach, które są renomowane, kosztuje pizza, jeżeli ona by kosztowała więcej niż trzydzieści złotych, to to jest kompletnie nie, nie ma sensu w ogóle coś takiego.
Tyle nie kosztowała.
dwadzieścia.
trzy siedemdziesiąt.
dwadzieścia trzy złote i siedemdziesiąt groszy.
Ja się upewnię. Tak.
No za dwadzieścia to jest mała pizza, za dwadzieścia trzy siedemdziesiąt, no to myślę, że w takich pizzeriach, no marinarę może byśmy zjedli, z margaritą mógłby być trochę problem, ale jakbyśmy się postarali, to na pewno byśmy znaleźli lepszą w normalnych pizzeriach ogólnie.
Mała, to jest mała pizza.
Takie pizze, że się utrzymują, patrząc po tym, jaki mamy rynki w dużych czy mniejszych miastach, to jest niesamowite. Wiecie, o co mi chodzi? Mam nadzieję, że rozumiecie mój wywód, że naprawdę za takie pieniądze, które możemy wydać tutaj, to w takich lokalnych pizzeriach możemy zjeść pizzę, która stoi dwadzieścia poziomów wyżej. Dobra, no to to mamy. I co, jeszcze coś jest na deser?
Jeszcze jedna.
Na deser pizza.
Tak.
Dobrze, na deser dajemy pizzunię. No to to jest ostatnia propozycja w dzisiejszym filmie. Moi drodzy, pizza tak zwana, nie wiem co to jest, capricciosa chyba, bo są oliwy, ojej, jej, jej, są oliwy, jest szynka, jest ser, są pomidory. Tak tę pizzę zapamiętałem jeszcze z czasów, kiedy byłem studentem, to pamiętam, że się zamawiało, bo mieszkałem w centrum Poznania i tam Da Grasso była bliska memu sercu. <laughs> O, i tak wygląda jeden slice tej pizzy. No trochę lepiej. Fajnie, że te pieczarki są takie spieczone. Ja takie lubię. Widać, że cieniutko ktoś się pokroił. I w ogóle wiecie co? Tak mnie teraz naszła pewna myśl, a mianowicie taka, skąd są dostarczane produkty do takich pizzerii? Czy rzeczywiście te pieczarki są krojone, czy one już przychodzą takie pokrojone? Czy ta szynka jest krojona, czy przychodzi już pokrojona? To też mnie zawsze ciekawi. Ale na przykład w tej pizzerii bardzo dużo się daje przypraw. No. A, w tamtej nie daliśmy oceny. No to pięć. <laughs> No tu trochę lepiej. Tu trochę lepiej. Nie wiem, moi drodzy, czy mam wam coś mówić, czy nie mówić. Niemniej jednak, no, chyba już wszystko powiedziałem przy Margaricie. A ile ona kosztuje? Ta pewnie trochę drożej, z trzydzieści? No to jak ona już trzydzieści, no to nie, no to ja wysiadam z tego pociągu zwanego Da Grasso, no.
trzydzieści.
No, tak myślałem, że trzydzieści.
dwadzieścia dziewięć dziewięć.
Nie, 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 nie. No to za takie pieniądze to jest nie, nieproporcjonalne do tego, co otrzymujemy, jakiej jakości składniki. O ja, no to jest w ogóle masa, ma, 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 masa pytań. Ale oczywiście, moi drodzy, tak jak wam mówiłem, to jest moje zdanie, ja wam chciałbym mówić szczerze, jak uważam, a nie tak, żeby mówić, bo mówić. E, dziękuję bardzo serdecznie za teraz. E, idziemy na podsumowanie, zobaczymy, co było najlepsze.
No dobra, to w takim razie podsumujemy sobie Da Grasso. A mianowicie, moi drodzy, to będzie największy paradoks z największych. Wiecie, co było najlepsze w tym miejscu? Czyli w pizzerii, zaznaczam, burger <laughs> i zupa. Czyli dwie pozycje, po których człowiek jak idąc tam by pomyślał, nie no, chyba idę na pizzę, ale nie, w sumie wezmę burgera i, i, i tego, i zupę, bo one wypadły najlepiej. I ja bym na przykład tak zrobił, kiedy musiałbym się udać do tego lokalu powtórnie. Wszystko powiedziałem przed chwilą, nie będziemy się powtarzali, natomiast burger, frytki i zupa ok. Reszta słyszeliście. To jest moje zdanie, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No i oczywiście, moi drodzy, do następnego. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. No i na sam koniec oczywiście subskrypcja tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. Daj znać. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz. Pa, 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 pa.